Siema widzowie, tutaj Foxy i ty. Zagrałem, tu dzisiaj gram na najbardziej ruskim serwerze Bed Wars. No więc dobra widzowie, gramy. Wezmę sobie może, jak się coś z tego wyczytam. Co to tu jest jakieś... Co to jest? A to są czwórki, a nie chcę czwórek, ja chcę solówki. Kurczę, ja nie mogę tutaj połapać, o co tu chodzi, widzowie, bo tu masakra. 1, 8, 8, 2, to chyba to. Tak. Widzowie, tutaj już gram z takim nickiem, taki mam nick na Foxy. Więc zapraszam, zapraszam. Żeby osobiki i lajki. O. Ciekawe, jaki tu hintik mają. Ruscy. Zobaczymy, czy bloków nie safię. Nie za bardzo. Dobra, może jakoś. Sobie kupię refila. Ciekawe, czy tu Ruscy są dobrzy, nie wiem. Chuj, trzeba się brydżować. Kurde. Jest czerwony? Nie. No właśnie, mi się dał błąd. Dobra, mogę lecieć na zielonego. Kurczę, że mi bloków starczyło. Widzę, na 100 subików stworzę swojego teksturpaka, więc zapraszam, zapraszam. Do subowania. Zielony. Kurde, bloki mi się kończą. Ty chcesz się, chłopie, ze mną bić? No, miałem za mało HP i takie. No. Oho. Beda nie mam. A ja to zdedam. Jak nic. Jakiś rusek sposób. Może teraz się uda. Ale ruskie mapy, kurde, chmura w tym recepcji. Aha, lewy. Dobra. Nie wiem, coś może... Może... To jest... O, solo! No i git. Będzie niebieski. Niebieski Foxy.
Dobra. Dobra, chwila zakupię i cisnę. O kurde. Ale bridge'owania. Ale mi coś tutaj cofło. 6 CPS-ów. Co mi się tu pojawia jakieś gówno. Siema. Siema. Rusuś. Ohoho. Ten co coś niewyszkolony A co on się szybko odradza? Ohoho. Rusek. Dobra. Łatwo? To się XD zbroje niszczą. XD? Ciekawe, co się stanie, jak mi się zbroja zniszczy. Lepiej nie będę próbował. O, no zbroję już mi stać lepszą. Dokupię firebola, sobie kupię i bloki. Bloków nikt to nie za mało. Nie? Dobra. I diamencików 4. Na prota mi stać, bo tutaj pro 4 widzowie diamenty. A tu śmieszny hitting mają. Naprawdę. Mhm. Dzięki zniszczeniu swojego badzika. Zniszczę. Mordo. No to tam się buduj, buduj się. Ja tutaj się wystakuję i typię po tobie. Typie. Rusek. Nie orę mi tu. Dobra, widzę go. Siema. Siema, mały. Oho, zaraz chwilę zjem. Się to szybko regeneruje. Widzę. Siema.
XD. Zielonych już nie ma. Sobie refilów trochę tu kupię. Oho, typie. Jaki wojan? Wojan na ruskim serwerze XD. Łucznik, chłopie, wojan. Ja pier... Co ty, chłopie, kombinujesz? Ja nie wiem. Łucznika się bawi, naprawdę. Rusek. Co się za Wojana naoglądał? <laughs> Rusek się za dużo Wojana naoglądał i teraz Wojan wie. Siema. Siema, Nóweczku. Czemu nie mogę tak bić? Co? To jest taki ruski serwer, że fe. Prawda, wszystko tu jest ruskie. Co by się spodziewać po ruskim serwerze? Ja kontra szary. Ciekawy jak on... Aha. Dobra. Szary. Tam jest białe, a tu jest różowy. Tam jest szary. Oho, on tu jest. Ciekawe, czy jest stakowany. O, to morski! On beda nie ma. Chyba mnie zabije, tak. Jaki knok! <gasps> Co to było? Ale knok. Jaki tak naprawdę tu jest ruski. Co tu się dzieje w tych generatorach? To jest milion Czeczeń. Dobrze, ale trochę za dużo. Znowu jestem wystakowany, jeszcze lepiej. Tam mam szarek od razu. Nej. Będę się z jakimś nejem bił.
Ile? Wow, wow. Naprawdę te generatory jakieś. Nie chciało mi się pewnie konfigurować. Ja. O. No i nie ma łóżka. Wow, takie itemy to. Oho, morski. Morski, zaraz ci pokażę mojego pika, co mam. W Wojana się bawili. I ja. I cyk. Ale nie miałam, aj ma Wojan. Po prostu nie Wojanu. No chodź, no chodź. Teraz refila option. W sumie nie. Aha, będziesz spał fireballi? Nie, tak, będziesz spał, no. A. Fajnie, Wojan. Wojanek mały. Aha. Wojanek. On jest jakiś spocony rusek. Wojanowany. Wojan. Malowa. Nie, no full XD. O. Gdzie oni ora? A, tam jest. Siema. Pie. Twój żywot się kończy. Essa. Ile emeraldów? Ile? Ci typie nie pogrzało? Ja, a ile emeraldów? Chłopco, jakim złodziejem jest ruskim. Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku z ruskich serwerów, więc pa, do kolejnego odcinka.